Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Ostatnio chyba zachwaliłam za bardzo tą pogodę, bo było tak ciepło i pięknie, tak się tym cieszyłam, a teraz od kilku dni cały czas pada albo deszcz, albo śnieg, cały czas jest mokro, zimno. Teraz śnieg aktualnie się stopił, ale z rana było go naprawdę mnóstwo, nie zdążyłam Wam tego pokazać, a wczoraj to utrzymywał się przez cały dzień, po prostu cały dzień było biało. Wiktoria to była taka w szoku, jak wczoraj wstała i zobaczyła ten śnieg, bo po prostu chyba już zapomniała, co to jest. Stała przed oknem dosłownie kilka minut, ja jeszcze się ją pytałam, co tam widzisz, co tam jest, a ona po prostu taka zamurowana tylko patrzyła przez te okno, także chyba naprawdę też się zdziwiła. Także no, trzeba będzie chyba jeszcze poczekać trochę na tą wiosnę. Nawet przez ostatnie kilka dni nic nie nagrywałam, a miałam takie plany, tak mnie ta pogoda wiosenna pobudziła do tego nagrywania i ostatnio jakoś tak znowu opadłam z sił. Ale dzisiaj jest sobota, stwierdziłam, że właśnie dobry dzień do nagrywania, bo jest taki luźniejszy dzień, Paweł jest w domu, zjedliśmy wspólnie śniadanie, potem wypiliśmy kawę. Wiktoria aktualnie ma drzemkę, pewnie zaraz wstanie, ale jest tak na luzie, na spokojnie. Ja sobie rano trochę posprzątałam i tak po prostu jest, no takie dni też lubię, kiedy jest tak jakoś trochę spokojniej i kiedy Paweł też jest w domu, ma wolne. I dlatego stwierdziłam, że dzisiaj się do Was odezwę, mimo tej paskudnej pogody, bo inaczej tego powiedzieć nie mogę. Miałam dla Was nagrywać w czwartek, bo byliśmy we Wrocławiu. Ja robiłam takie badania drugie prenatalne, genetyczne, jeśli chodzi o dzidziusia. Wszystko jest dobrze, na szczęście, bo zawsze to jednak taka chwilka niepewności jest, zawsze myśli się pozytywnie, ale jednak jak się sprawdza, co tam u tego dzidziusia, to jednak jakiś taki mały stres jest. Wszystko jest dobrze, płeć się potwierdziła. Niedługo może nagram osobny film na ten temat, bo po prostu kto będzie chętny poznać tą płeć, to sobie kliknie w ten film, dlatego może odezwę się już jakby w innym filmie, w tym konkretnym temacie. Dzisiaj tylko tak Wam po prostu wspomnę. Byliśmy też w ten dzień w IKEA, dlatego właśnie wtedy też chciałam nagrywać, bo zawsze to coś innego się działo, ale mówię Wam, jakoś tak ten dzień był dosyć, że był taki w pośpiechu, bo ja się trochę stresowałam, trochę spieszyłam. Cały dzień lało po prostu tak okropnie, że wyjść się nie dało z domu. Tyle co do auta i z powrotem, także dałam sobie już spokój wtedy z tym vlogowaniem. Ale może dzisiaj Wam pokażę, bo kupiliśmy taki regał na zabawki dla Wiktorii. Ona wcześniej miała wszystkie zabawki w takich po prostu pojemnikach pojedynczych, plastikowych, ale stwierdziłam, że może by jej się taki właśnie regał przydał. Niedawno widziałam taki gdzieś na stronie właśnie chyba IKEA, nie wiem dlaczego, czy gdzieś wpisywałam coś, czy mi się tak po prostu wyświetliło. Potem byłam u koleżanki i ona właśnie miała taki regał. Całkiem fajnie on wygląda, jest taki zwykły jakby regał i do tego takie plastikowe pojemniki, tylko po prostu wsuwane. I kupiliśmy właśnie taki jeden regał, być może przyda nam się jeszcze drugi. Zobaczymy, trochę to już inaczej tam wygląda, bo jakoś tak te zabawki nie są tak właśnie poustawiane luzem w tych pudłach, tylko jakoś tak zgrabniej się zrobiło. Także później Wam pokażę. Kupiłam też takie wkłady do szuflad, nie wiem dokładnie jak to się nazywa, takie po prostu pojemniki. Ja je widziałam już u niejednej dziewczyny, kobiety tam przyszłej mamusi, że mają właśnie takie wypełnienia jakby w szufladach właśnie, w komodach też od IKEA. I są właśnie takie pojemniki na, no one będą mi służyły na ubranka dla maluszka i właśnie chciałabym też to w niedługim czasie jakoś zorganizować, żeby już sobie tam mniej więcej poukładać w tych pojemnikach, gdzie spodenki, gdzie jakieś body krótkie, długie, żebym po prostu też wiedziała, ile tego mam, co mi jeszcze się przyda, co jest potrzebne. Jakoś tak chciałabym też w niedługim czasie się zabrać za organizację tego. Pewnie też Wam nagram jakiś osobny film właśnie z taką organizacją komody. I to chyba tyle. Miałam Wam jeszcze wspomnieć, że użyłam dzisiaj innej maski do włosów. Ja używam zawsze tylko jednej, jedynej. To jest marka Kallos, już po prostu z przyzwyczajenia. Zawsze wchodzę do Hebe, biorę jedną i tą samą i naprawdę bardzo dawno nie używałam niczego innego do włosów. Teraz tylko testowałam to właśnie Bingo Spa, ale tam nie miałam odżywki, tam właśnie tylko był szampon i to tylko do spryskiwania. A właśnie jeśli chodzi o taką maskę, to stwierdziłam, że może użyję czegoś innego. Byłam ostatnio w Rossmannie i się skusiłam. Potem Wam właśnie pokażę, czego użyłam, ale wydaje mi się, że one naprawdę są miękkie i że całkiem fajna ta maska. Także zobaczymy, jak się będzie sprawdzała, potem Wam ją pokażę. Skończyłam właśnie do Was mówić i zobaczyłam, że mam SMS-a. Uwaga, dziś nadal intensywne opady śniegu. <laughs> Także trochę chyba jeszcze sobie na tę wiosnę będę musiała poczekać. Dzień dobry! Kto to wstał?
Lala.
Lala czy Wiktoria? Wiktoria! Jak się spało? Dobrze? Znowu się wstydzisz? Tak? Wstydzisz się troszkę? Nie wstydź się! Wstydzim! Mój mały śpioszyk się troszkę wstydzi, tak? A takie już mamy ładne, długie włoski, tak? Kto to ma takie ładne włoski? Tak, teraz jakoś chyba szybciej rosną. Wstydzim się. A tak wygląda ten regał, który ostatnio kupiliśmy. Myślę, że jak ogląda mnie jakaś mamusia, to zapewne zna dobrze tą półkę. Stwierdziliśmy właśnie, że tutaj w tą wnękę, taką dziurę, jak ja to mówię, dobrze będzie tutaj pasował właśnie taki regał. Chcieliśmy tylko te pojemniki, żeby były szare, bo na stronie internetowej widzieliśmy, że są, ale jak przyjechaliśmy, to pan stwierdził, że nie ma i że one są dostępne tylko przez internet. Ciężko mu było stwierdzić, czy kiedykolwiek będą u nich na sklepie. Gdzieś tam sprawdzał, ale no niestety nie miał takiej informacji. Nie chciało nam się czekać, nie chciało nam się już zamawiać, po prostu chcieliśmy wziąć co było, dlatego wzięliśmy różowe. No myślę, że też całkiem ok.
Tak akurat nam tutaj właśnie w tą dziurę, jak ja to mówię, wpasował się ten regał i tu taki duży kosz z Wiktorii misiami. Oczywiście nie wszystkimi, ale te, którymi się nie bawiła. Na razie wynieśliśmy, po prostu schowaliśmy. <laughs> Może po jakimś czasie jeszcze będzie miała chęć się nimi bawić. Na razie tak ma tylko swoje jakieś tam wybrane. Myślę, że przydałby się jeszcze jeden taki nasz regał, bo ma jeszcze tutaj obok kilka takich pudełek plastikowych z zabawkami, ale nie wiem, czy nam się jeszcze by jeden zmieścił. No może jakbym to tak ścisnęła, albo może gdzieś indziej bym postawiła, ale myślę, że całkiem okej to wygląda. Z pewnością jak będziemy mieli już swój własny dom, to na pewno ten pokój Wiktorii będzie taki od podstaw przemyślany i dobrze zorganizowany, żeby wszystkie mebelki do siebie pasowały, a tymczasem póki jeszcze jesteśmy tutaj, na razie po prostu <laughs> chcemy, żeby było to wszystko funkcjonalne. Będąc w IKEA oczywiście kupiliśmy jeszcze wieszaki, których ciągle mi mało, ja nie wiem, jak to się dzieje. Te zwykłe białe, klasyczne, bo ja już wszystkie mam takie same, więc cały czas dobieram też te same. I tutaj pojemniki, o których Wam wspominałam. To jest taki komplet sześciu właśnie takich no, pojemników. One są po dwa każdego rozmiaru, dwa takie małe, dwa średnie i dwa takie duże. I myślę, że naprawdę ułatwi mi to organizację właśnie, jeśli chodzi o taką wyprawkę maluszka, że tam sobie właśnie poukładam to w szufladzie i będę miała wszystko tak ładnie osobno, czy tam jakieś body, spodenki, skarpetki. Wzięłam dwa takie zestawy, czyli 12 takich pojemników. Zobaczę, jak mi się to w ogóle wszystko będzie tam mieściło i jak sobie to jeszcze poukładam, bo na razie to szczerze jeszcze nie wiem, nie zabierałam się za to. No a czas jednak goni, także w niedługim czasie mam nadzieję, że zacznę jakoś to sobie organizować i w międzyczasie też oczywiście będę nagrywała Wam jakieś filmy z tym tematem. Wikusiu, dobre ciasio od cioci Justyny? Dobre? Ale dobre, pycha! Wikusia, a co ty zrobiłaś? Gdzie ty weszłaś? Gdzie ty weszłaś, myszko?
Tutaj.
A kto ci pozwolił tutaj wejść? Wolno tam wchodzić?
Nie wolno.
<laughs> Nie wolno! Dlaczego wyciągnąłeś zabawki? Pogoda jest średnia, ale stwierdziłam, że muszę wyjść z domu, bo już <laughs> zaczęłam się trochę nudzić i przyjechaliśmy na lody.
Roztopi się na ciebie?
Tak?
Zjedliśmy lody, były bardzo dobre, tym razem postawiliśmy na coś innego, bo pojechaliśmy na takie lody naturalne. Ja sobie wzięłam smak kasza manna z czarną porzeczką, a Paweł wziął sobie kaszę jaglaną z malinami i obydwa te smaki były dobre. Podzieliliśmy się trochę z Wiktorią. No i zaraz chyba będziemy wracać do domu, bo jest tak zimno, a do tego plac zabaw jest cały mokry, nawet jest taki oszroniony, gdzieniegdzie jeszcze leżą takie jakby kawałki lodu czy takiego śniegu, który nie stopniał, więc no nie ma co za bardzo robić. Myślałam, że właśnie może pójdziemy jeszcze na plac zabaw, gdzieś się przejdziemy, ale chyba za bardzo nie ma co dzisiaj robić, także będziemy zmuszeni wrócić do domu, ale i tak chociaż na chwilę się wyrwaliśmy, zawsze to trochę inaczej. Jednak nie obyło się bez placu zabaw. Byliśmy w Lidlu, wracaliśmy już do domu i Wiktoria zauważyła plac zabaw, także musieliśmy na chwilę przyjść. Wieje i jest zimno, Wikusia, tak? Jak ty wytrzymujesz? <laughs> Ale ten jest trochę inny niż ten, na który zawsze chodzimy. I tutaj jest sucho, bo tutaj nie ma żadnych drzew. Także całkiem fajnie tutaj jest, nigdy tutaj nie byłam. A tamten, na który zawsze chodzimy, jest taki trochę zasłonięty, bo jest mnóstwo drzew po prostu tam. Po prostu rośnie tam mnóstwo drzew i dlatego tam było tak mokro, zimno. Tutaj jest trochę lepiej, bo tak jest odsłonięty i jest przynajmniej suchy. Ale i tak nie jest za ciekawie. Z racji tego, że mamy już wieczór, przyszłam Wam pokazać maskę, której dzisiaj użyłam do włosów. I to na pewno nie jest żadna nowość, bo ja już tą maskę widziałam na vlogach u niektórych dziewczyn jakoś już w zeszłym roku, ale jakoś tak, tak jak mówiłam, nie zmieniam nigdy odżywki do włosów i ciągle używam jednej, dlatego teraz stwierdziłam, że może coś potestuję i zacznę używać też coś innego. Wybrałam tą, ona jest o zapachu papai, pięknie pachnie, naprawdę ten zapach się utrzymuje mi na włosach cały dzień, po prostu chodzę i czuję. I można ją używać na trzy sposoby. Tutaj jest tak rozpisane, że można po prostu ją nanieść i spłukać, można ją przetrzymać 3 minuty, albo bez spłukiwania, jako taka właśnie maska bez spłukiwania. No ja dzisiaj nie miałam za bardzo czasu jej podtrzymać, bo myłam włosy z rana i szybko chciałam po prostu zająć się czymś innym, ale na pewno ją przetestuję tak po prostu dłużej. Przetrzymam ją na pewno sobie w któryś dzień, zrobię sobie taką kąpiel wieczorem, nałożę tą maskę, potrzymam te 3 minuty, może nawet więcej i zobaczymy, jak ona się wtedy sprawdzi. Może jeszcze bardziej będzie nawilżać te włosy, nie wiem, ale mam wrażenie, że są bardzo naprawdę po niej miękkie. Były jeszcze różne zapachy, zobaczymy, jak się będzie sprawdzała. Dajcie znać koniecznie, czy ktoś może z Was używał tej maski i czy jest zadowolony, bo jak na pierwszy raz to mi się wydaje, że jest naprawdę ciekawa. No i do tego jest wegańska, 98 składników pochodzenia naturalnego, także naprawdę brzmi obiecująco. Zobaczymy, jak będzie po dłuższym użytkowaniu. A tymczasem ja już się z Wami żegnam, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych vlogach, w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa!